Witam ludziska, z tej strony maxim1980. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek pokażę Wam jedną grę tutaj z kolekcji Team ICO, czyli z wydania płytowego dwóch tytułów. Na początku pokażę Wam Shadow of the Colossus. Jest to tytuł z PlayStation 2, obydwa tytuły są zresztą z PlayStation 2. Są dosyć ciekawymi tytułami. Ja swojego czasu tylko praktycznie 10 minut grałem w Shadow of the Colossus na PlayStation 2, bo nigdy PlayStation 2 nie miałem. To jest jedyna konsola z takich bardziej popularnych, której nie miałem. Także z miłą chęcią nadrobię sobie tutaj ten tytuł. W ICO w ogóle nie grałem. Będzie w następnym filmiku 15 minut z ICO. Jeżeli chodzi o tutaj ten pack dwóch gierek, jest to niby zremasterowane, choć zestarzało się trochę graficznie, ale tutaj nie liczy się gameplay, znaczy nie liczy się grafika, tylko liczy się gameplay, liczy się klimat. Są to gry nietypowe, nie dla każdego, ale bardzo fajnie artystycznie zrobione. Ja tutaj postaram się skipnąć to demko. Nie będę wam tłumaczył, o co biega. Troszkę się ta gra zestarzała, ale tak naprawdę, jak widzicie, graficznie nie ma takiej tragedii, jest naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli tutaj chodzi o tytuł z PlayStation 2. Mamy kunia, mamy nasz mieczyk, ja tutaj się będę uczył sterowania, co gdzie robimy. Ok. Mamy skok. Tutaj nam tłumaczy ten tutorial, co mamy robić. Tutaj mamy jakieś kucanie, zarazem skradanie się. Coś sobie ta nasza postać gada. Naciskamy trójkąt. I co? I nie wsiada nam na konia. Wsiada, okej, dobra. Jak widzicie, animacja dość fajnie zrobiona. Bardzo mi się podoba. Ja muszę tylko przyzwyczaić się do tej kamery, bo jest invert. Odwrotnie. Zobaczymy, czy jest możliwość tutaj w opcji zmiany tego. Jak widzicie, mamy mapę. Ja sobie tutaj ten invert mode odwrotnie niby jest ustawiony, ale dla mnie to jest kiepawo. Ok, teraz już jestem w domu. I jak widzicie, mamy tego naszego kunia, możemy z niego zeskakiwać. Ja tutaj jeszcze zobaczę, co tutaj się da robić. Mi kiedyś znajomy tylko pokazywał ogromnego tutaj kolosa, z którym mamy walczyć. Ja nie mam pojęcia, czy ja znajdę tutaj to miejsce. Wiem, że mamy też tutaj dość dużo skakania. Pogońmy tego naszego konia. A kamera nie zawsze dobrze się układa, także tutaj trzeba się przyzwyczaić, tak jak mówię. Zapierniczamy. Ok, na starcie nam cały czas tłumaczy, że możemy sobie podejrzeć mapę, ale ja tutaj nie widzę, gdzie mam jechać. Jak dobrze pamiętam, to tutaj na wprost coś było. Tutaj chyba ten kolos był. Tam będziemy się musieli wspiąć. Popróbujemy, ja tutaj trochę polamię. Ale tak jak mówię, będę się uczył tego tytułu. Ja lubię gry nietypowe. Zobaczymy, czy tym mieczykiem da się tu coś zrobić. Dupa. Tutaj chyba jednak nie wskoczymy. R1 to grab, ok. Dziwnie ta kamera pracuje, ja tu się muszę przyzwyczaić. Ok, wchodzimy. A jednak tutaj, dobrze pamiętałem. Sterowanie jest dosyć inne, nie jest to takie typowe jak w przypadku innych tytułów. Śmigamy. Musimy się porozglądać, gdzie tu możemy skoczyć. Dobra. A, dobrze, że zawisnąłem tutaj, że nacisnąłem tą R1. Czyli naciskamy trójkąt do skoku i jak jesteśmy w tej fazie wysokiej skoku, naciskamy R1 i w tym momencie chwytamy się tutaj krawędzi.
Ok. I lecimy. Tutaj powinien być ten kolos, jak dobrze pamiętam. Tak jest. On tutaj na mnie duże wrażenie dość wywołał. Jak mi go kumpel pokazywał. Mamy jakiś łuk. Mamy mieczyk. Dziwnie też ze sterowaniem. O, gościu się odwraca, trzeba będzie spierniczyć. No, chyba dupa zauważył nas, trzeba się gdzieś szczaić. Ja wam tylko chwilę tutaj stanę, żebyście zobaczyli ogrom tego kolosa. Wielki, ociężały. Jest tu możliwość gdzieś się schować. Mnie tutaj denerwuje ta kamera strasznie. Może kwestia przyzwyczajenia. Za bardzo nie mam się gdzie schować. I chyba padnę, ale nieważne. A raczej kolos mi będzie chciał kuku zrobić. Strasznie ta kamera pracuje. Okej, tutaj nam tłumaczą, że musimy trzymać ten nasz miecz, ten blask tego miecza na kolosie. Nie wiem, czy to coś daje. Spieprzam dalej. O, widzicie, idzie szlak. Aż się ziemia zatrząsła.
Wiem, że tu się po nim wskakiwało do góry. Ja spróbuję jeszcze raz tutaj z tym światłem. No, zaraz padniemy. Zeszło życia dość dużo. Wbijamy mu w nóżkę nasz miecz, żeby go osłabić. Okej. Kurczę, znowu nie ten przycisk. Strasznie źle mi się tutaj steruje. Muszę się przyzwyczaić, bo idzie naprawdę kiepawo. I znowu spróbujemy go tu zajść od tyłu. No i padłem, dałem się zdeptać, bo pomylił mi się przycisk do wołania konia. <laughs> Także jest śmiesznie. Ale tak jak widzicie, gra jest dosyć fajna. Mamy już bardzo szybko game over. Tak naprawdę mamy jakąś tam panienę, ale jest to jedna z gier, w których tak naprawdę nie wiadomo, po co my robimy, co robimy i po co robimy. Dobra. Spróbujemy znowu naszą walkę z kolosami. Może teraz mi pójdzie lepiej. Ja się muszę z dala od kwadratu trzymać, bo wszystkie gry przeważnie mają jakiś atak na właśnie czy na kwadracie, czy na X-ie, podstawowe rzeczy. A tutaj skok mamy na trójkącie. Także jest to dość dziwnie rozlokowane. Nie wiem, może z perspektywy czasu, jak się będzie dłużej grało, to jest to jak najbardziej zasadne. No, jeszcze się gdzieś wkręciłem tutaj.
Za blisko się trzymam tutaj tej nogi. I padnę. Ok, teraz mi się udało. Dobra, padł. Postarajmy się wejść, póki mamy czas wyżej. Cały czas mi się ta postać ześlizguje. Lejemy dalej. Gościu klęknął. Spróbujmy się wyżej dostać. W tyłek mu wbijamy, nie ma co jak wisieć na tyłku. <laughs> I spadłem. Ale tak jak widzicie, jest to gra na pewno z wyzwaniem. Jest to gra dość ciekawa, inna, nie dla każdego, tak jak mówię. Ja wam pokazałem sam początek, jak tutaj cokolwiek można robić, choć sam nie wiem za bardzo. Jak możecie, komentujcie, oceniajcie. Ja tutaj się jeszcze oddalę, żebyście mogli sobie tutaj zerknąć na tego stwora z przestworzy. <laughs> Także jak możecie, komentujcie, oceniajcie i widzimy się przy następnych tego typu filmikach. Następny będzie Team ICO, żebyście zobaczyli drugą grę z tej kolekcji. Ocencie sami, czy was tego typu gra interesuje. Także na razie. Oglądajcie ostatnie 30 sekund tego gameplaya, ja sobie tutaj pobiegam.